Bardzo serdecznie z tej strony Kryszard i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z gry Total War Three Kingdoms. Jesteśmy po dwóch epickich bitwach, krwawych epickich bitwach i czekają nas chyba kolejne. Czekają nas kolejne, bo widzę tutaj bandyta zaatakował nas jakąś słabą, jakąś malutką armią. Wycofaliśmy się jednym, można powiedzieć, generałem tutaj. Jednym generałem tutaj.
立刻群敌！
I malutkim garnizonem tutaj. On ma też niewielką armię, ale ja nie mam jazdy. Ciężko będzie skontrolować na pewno jego łuczników.
莫要急躁，
To będzie na pewno trudne. Ale być może zrobimy to naszym generałem. Generałem. I tutaj oblegamy.
稳住阵型，
Tutaj oblegamy. E, tutaj oblegamy Gongsun Zana, jego miasto.
心怀怒火，奋勇杀敌。
I tutaj nasz bohater został ranny. Ja w ogóle muszę mu zrobić, bo on ostatnio też uciekł ostatniej, z ostatniej bitwy. Ja tobie, kolego, muszę chyba niezłomność dać, bo bardzo szybko uciekasz z tej bitwy.
进攻！
Co możemy zrobić? Nieznaczne zwycięstwo. Ja bym jeszcze poczekał, aż do końca się tutaj wykrwawicie. Wykrwawicie. Szybki zapis. Zrobimy na wszelki wypadek, ale kontynuujemy oblężenie.
见识一下我们的激情！
Być może zażądamy okupacji na następnej turze, ale ja teraz chciałbym przede wszystkim rozegrać tą bitwę. Rozegrać tą bitwę.
奋力一战！
Mamy zdecydowane zwycięstwo. Czy ja chcę to grać? Czy ja chcę to grać? Nie wiem. Być może zrobimy to na automacie, ale może zobaczymy sobie bitwę poszczególnego bohatera. Więc rozpocznij bitwę. Widzę, że tutaj dwieście, dwieście jednostek ludzi.
我等需全力 以赴，定 国安邦。
To taki trochę desperacki atak z jego strony. Widzę, że tutaj też tam u bandytów nie za ciekawie się dzieje, bo też atakują się nawzajem.
现在像狂风一样去赢得胜利吧！
No i kolego, masz okazję wykazać się dowódz-, dowództwem, dowództwem wojsk.
顽强不屈，礼兵听命，
Tutaj na pewno poczeka, tutaj na pewno my atakujemy, więc oni będą na nas czekać, więc chodźcie tutaj.
准备就绪。
Jesteś trochę obity, gościu. Obity jesteś, siła w walce wręcz masz niewielką. Okay. Rozpoczynamy bitwę. Czekamy na nasze posiłki. Wy gdzieś tu pewnie w lesie czekacie.
看，我方援兵抵达战场，
No i dobra, i idą nasze posiłki. Tak, też mamy łuczników, to spoko.
准备开战，
Też mamy łuczników, to spoko.
赶快！
Nie śpieszcie się, sobie przyspieszymy czas. Wy idziecie do nas? Idziecie do nas. Dobra, my tu mamy i tak samych pikinierów.
准备开战！
加快脚步！
Więc... Yy... Dobra, to może jednak chodźcie szybko.
敌 军诡计多端，竟然设伏于此！
Dobra, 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 poczekajcie. On rzuca nam wyzwanie.
扑灭敌军，你必 败无疑。
Przyjmijmy. Przyjmijmy, przyjmijmy wyzwanie i walczmy. No jesteśmy trochę obici, ale może wygramy. Awangardzi słabiej walczą w ogóle bohaterami. Rzuciliśmy go z konia, bardzo fajnie. W tamtym odcinku trochę mało pokazałem bitwy, bo musiałem się skupić trochę na mm, wydawaniu poleceń, więc bardzo przepraszam, jeśli mało oglądajcie bitew. Będę próbował to nadrobić. Dobra, tu już do nas strzelają, więc na pewno będziemy, nie będziemy czekać, tylko idziemy na was. Idziemy na was. Dobra, widzę, jazda już na nas się tutaj szykuje. To wy idźcie tu.
时机已至，杀 光敌军！
Wy idźcie tu. No jak na razie widać, widać przejmujemy inicjatywę. Ale żeście się wbili, wow. Ale wygonicie tą, tą jazdę. Ona się już złamała? Jeszcze nie, jeszcze się nie złamała. Ale złapaliście ich, bardzo fajnie.
准备就绪。
Dawajcie. Idźcie tu.
真是可怜，
Wielu, że się nie stracili, dziewięciu tylko dopiero straciliście.
休得烦我！
No bo oni jak tu upadają, to czasem upadają, ale oni mogą wstać jeszcze, nie? Więc to jest o wiele o... też dobre.
鼓起勇气，挺住！
Dobra. Dawaj. Dawaj. O, bił się.
听命，不要留情！
Dobra, poczekaj. Tutaj.
甲不留，
Idź tu.
前进！
Idź tu. Jak to wygląda? Ta bitwa? No, chyba prowadzimy pomału, tak?
Spójrz! Wróg ucieka!
Tak, wróg ucieka. Tutaj ucieka, okej.
鼓起勇气，跑起来！
No i złapaliśmy jego tego, jeszcze kurde, uciekł.
听命，加快脚步！
No i odtnęliśmy głowę wężowi.
哈！敌将已被我 军 斩了，就只有这点能耐吗？
Wracaj na konia, przyjacielu. No i on widzę, ten znaczek to chyba jest taki, taki trochę jak berserker, czyli on się chyba regeneruje wtedy. On się chyba wtedy regeneruje i jakoś tak to wygląda.
时机已至，快快快！顽强不屈，扑灭敌军！
Dobra, idź tu. Wyjdźcie tu.
快点，注意！来吧，吴友，继 续上吧！
Idźcie tu.
记住你面对的是何人吧！
Dobra, złapaliśmy cię. No to też taki bezużyteczny w walce nie jesteś.
胜 利近在咫尺，准备就绪，准备就绪，加快速度。
Dobra. Możemy trochę przyspieszyć. <clears throat> Oj, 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 dobra, idźcie. Ty nie szarżuj, ale atakuj. No wy będziecie problematyczni, bo...
哈！
No i dobra, pokonaliśmy go.
敌将 已被我军斩了。
Ty jesteś słaby w walce w ogóle z oddziałami. Więc dawaj tu. Dobra, złapaliśmy ich. Złapaliśmy ich chyba. Ty idź tu. My jesteśmy jakby w sensie tacy... Dobra, przyspieszamy. Ja już tutaj podobijam i wracamy za chwilę. No i dobra, i podobijałem wszystkich, nie uciekli, więc kończymy bitwę. No i dobra, fajnie się spisałeś, nasz wodzu. Pokonałeś, można powiedzieć, dwóch generałów. Fajnie, tylko ty się nie lubisz z naszą żoną. I jedyny to jest, to jest jedyny minus, jaki w tobie mam. Fajnie, pokonaliśmy całą armię.
我等 信 念如一，这便是上天的恩赐。
Ona już ma nie wróci, bo tylko dziewięć ich zostało. I zdobyliśmy kasę, to fajnie. Zdobyliśmy kasę i chyba rodowód, dobra. Zażądamy okupu, bo nie potrzebujemy, zregenerujemy się tutaj.
他们受的苦也够 多 了。
I jak wiatr, nasz generał nieusatysfakcjonowany wygraniem bitwy wyprzedza wy wycofującego się wroga i przygotowuje udaną zasadzkę. W ten sposób dodatkowo zmniejsza liczbę przeciwników, którzy mogliby z nami walczyć. Fajnie, super. Okej, czy idziemy dalej? Ich y, ewentualnie pobić? Myślę, że tak. Myślę, że ich dobijemy do końca, żeby już tutaj nie wracali.
误国 讨贼！
Taki zapis profilaktycznie, deleguj. I pokonaliśmy tutaj jego mościa.
今日此胜，乃承天之恩泽，
Pytanie, czy go złapaliśmy? Nie, nie złapaliśmy.
都是为各自 信 念而 战罢了。
Ale wzbogaciliśmy się trochę na tych bitwach.
枝芽新生，茁壮成长。
No i teraz dostałeś nawet poziom.
来人，禀报一下近况。
To już tutaj tobie dajemy poziom. I najlepiej jakby coś było do, do ewentualnie niezłomności. Ty dostałeś chyba... O, ty masz ten, ale zobaczymy, może ktoś inny zasługuje na to. Do produkcji żywności, uzupełnienie zapasów. To jest trochę takie dobre do sprytu. To pójdziemy w tym kierunku. Czy ktoś jeszcze dostał poziom? Ty nie, ty nie, ty nie. Ty dostałeś poziom. Ty zasłużyłeś na, na włócznię, ale ty masz i tak już dobrą. Naprawdę, ty zrobiłeś kawał dobrej roboty, gościu. Do zadowolenia, do uzupełnień. Dawaj. Staniesz to. Awangardy mamy chyba tylko jednego. W razie, dobra. Chyba tutaj już nikt nie dostał poziomu. Ty dostałeś poziom.
Do zadowolenia. No dobra, ty się tutaj pościsz, więc masz. Weź na razie to. Morale do autorytetu. Dyscyplina. Okej. Instynkt. Weź to. Zastosuj. Dobra, i tutaj już nikt więcej nie ma. Nikt tutaj już więcej nie ma. Więc o tyle dobrze. Regeneruj się tutaj. Trochę stracimy zapasy i ty masz poziom.
势 如 利刃，
Tobie w końcu, żebym... A, ty dostałeś w ogóle dwa poziomy. No, nie dziwię się po takiej bitwie. Zwalczanie korupcji to to bardziej pod administrację. Czas uniknięcie zasadzki, ignorowanie kar za las. Okej. Okej. Okay. Dobra, pójdziemy chyba w tym kierunku. Pójdziemy w tym kierunku. Kto dostanie lepszą włócznię? Ty masz to, ale ty dostaniesz lepszą włócznię. Masz. Dostaniesz lepszą, ty dostaniesz lepszą włócznię. A tobie mogę coś dać do niezłomności. Gdzie jest jakaś niezłomność? Dobra, zobaczę to już poza odcinkiem. I tutaj.
见识一下我们的激情，
Co wy tutaj, nieznaczne zwycięstwo. Tutaj widzę, e, jeden się zrekrutuje, tutaj zostali już nowy. No, stratega żeśmy zabili i zabiliśmy tutaj go, czy tego stratega, e, strażnika, nie, e, strażnika. A tutaj Gongsun Zan przyjdzie za turę. Czy ja mogę zażądać od was kapitulacji?
尽情厮杀！
No, fajnie. Okupujemy.
此城归我军所有了。
Zażądaliśmy okupacji. Znowu nasze włości zostały odzyskane. Bogaciliśmy się trochę na tych bitwach. Fajnie. Rekrutujemy się. Trochę musimy się tutaj uspokoić. Ale myślę, że e, pójdziemy tutaj. Idziemy po kolei podbijać ten teren. Spokojnie. Na pewno zrobimy to naszym tutaj przyjacielem.
向前进军，
Zrobimy mały zwiat. Może sięgnie, może nie. Dobra, jaki tu jest garnizon? Słaby, słaby, mizerny garnizon. Pójdziemy tam całą armią, jak się trochę dowerbuje. Głównie to łucznicy oberwali właśnie w tej bitwie.
Fajnie, teraz czy możemy coś zbudować, bo trochę dostaliśmy kasy. Trochę dostaliśmy kasy i na pewno wybudujemy sobie miasto. Kennej możemy coś zbudować pod ten. Ja bym poczekał, ja bym się trochę, trochę wzbogacił i bym budował coś do kupiectwa, na przykład tu, nie? A ile kosztuje budowa miasta do piątego poziomu? cztery tysiące. Trochę, trochę nas tutaj czeka. Jedzenia mamy, więc nie potrzebujemy. Więc ja bym bardziej się skupił tu na handlu. Umowy handlowe też ostatnio podpisywaliśmy. Z Tao Qian chyba. Tak, z Tao Qian. Podpisaliśmy umowę. On ma w ogóle pięć umów, mamy dwie. Yy, I co? I musimy... Musimy... Się w ogóle lubicie z Gongsun Zanem. Ale macie masę wojen. Dobra, dobra, dobra. Gongsun Zana trochę osłabimy, bo widzę, że tutaj są jego całe tereny. Bardzo biedni i biedni. Drugi Markiz. Siła słabsza od naszej. Też siła słabsza od naszej, więc w teorii, w teorii wygrywamy tą kampanię. Ale tutaj wszystko się może zdarzyć. Ekwipunek zdobyto, a to z poprzedniej bitwy. Utracono relację z Yuan Shu. Okej. I na polecenie stracono zaprzysiężonego krewniaka tej postaci. No nie prędko o tym zapomnę. O, okej, zdobyliśmy relację, zdobyliśmy relację. Utracono relację, walczyliśmy ramię w ramię. Okej. To był jego chyba tam statek w tej bitwie. Dobra, fajnie. Jak nasi generałowie w ogóle relacje? Na razie wszyscy chyba są ok. Ten nasz dziedzic ma najmniej. Ale ogólnie nasi generałowie są w dobrym nastroju. Są w dobrym nastroju. Wy się tylko nie lubicie pewnie z kimś tam, nie? Z obcej frakcji. Dobra. Puszczamy turę. Nie czekamy chyba więcej właśnie. Jak tutaj misje, jak tutaj misje wyglądają? Tu ukończyłem, tu ukończyłem, ale... Werbuj trzy razy świty kapitana. Aha. Zniszcz frakcję Gongsun Zana. No na pewno zniszczymy frakcję Gongsun Zana i właśnie w tym kierunku pójdziemy. W tym kierunku pójdziemy, ale czy pytanie, czy nie lepiej jest pozbyć się tego? Tego i dać tej pani. Ale tej, ta, tą panię też będziemy atakować, więc też bardzo. Ale czy pójść tędy i zaatakować go? Bliżej nam do Gongsun Zana. Gongsun Zana. Puszczamy turę.
O, kolejna armia. No niedobrze. Niedobrze, on będzie teraz spamił tymi armiami. A być może... Głód wiedzy. Zdobyto rozprawę o państwa dla Yuan Shao. Głód wiedzy. Pewien szermierz swojego królestwa jest niepokonany. Wielokrotnie zdarzyło ci się widzieć, jako, po, jako pokonywał przeciwników w pojedynkach. Jednak pewnego wieczoru rzucił mu wyzwanie chłop uzbrojony w prosty kij bambusowy zamiast miecza. Wojownik wyśmiał chłopa, ale szybko okazało się, że nie zna jego stylu walki i został powalony błyskawicznym uderzeniem kija. Zastanawiasz się nad tym i dochodzisz do wniosku, że elastyczność to najlepsza broń przeciwko chaosowi. Postanawiasz nauczyć się nowej umiejętności. Fajnie. Już na, pe- na pewno damy naszemu bohaterowi zamiast łuku. Come on, dobra, fajnie, mamy. Przydałby się szybszy, szybszy koń. Ale nie można mieć wszystkiego. Damy coś pod łuk. Łuk. Może nie. Może na razie. I co ty tu masz, gościu? Tu masz piki i masz e, jazdę. I masz też generała, a ja mam tylko piki i garnizon.
折而不摧。
Hmm. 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 O, też się tutaj polubiliście. Na razie tutaj y, się wstrzymam. Się wstrzymam. Tu i tak nie dogonisz tego. A czy jak? I tak nie dołączysz do bitwy, jak... Jak ten.
路 径明晰，
Idź tu. Być może... Braknie, braknie ci trochę. Nie ci braknie, jak zawsze. Cóż, no, będziemy się bronić. Będziemy się bronić. On też tutaj widzę ma piki bardzo dobrych. Ja może tu kogoś dowerbuję. Kogoś dowerbuję. Jazda nam się tutaj regeneruje i piechota nam się tu regeneruje. Bonhei. Bonhei ma piąty poziom, więc na razie tutaj nie. Idziemy tu. Idziemy tu w następnym turze zaatakujemy tu i pójdziemy tutaj.
该 当如此。
Pozbędziemy się może tego najpierw, bo będzie nam tu bruździł. Gongsun Zan chyba nie, nie szyb, szybko się nie pozbiera po tej porażce. Tu jestem spokojny o południe, no chyba że ktoś nam wbije nóż w plecy.
力求上进，功名震天。
Wiecie co? Zapiszę. Zapiszę. Eee, walka bandytów. Zapisz. Nie będę rekrutował. Nie będę rekrutował. Eee, poczekamy. Poczekamy sobie na niego. Tu dlaczego jest niski ład? Ponieważ jest obecność obcych wojsk. Tutaj ta komandaria to przekichane ma. W ogóle w spokoju nie ma. Ale dobrze, dzięki temu kampania jest ciekawa. Same, ktoś, jeśli ktoś lubi bitwę, to naprawdę y, na pewno zadowolony. No i nas oblega. Fuck. Znaczy oblega.
请君三思。
Yy, ograbia nas. Ograbia nas. Wagon agresji, Wang Guan. No to jesteś taki pojedynczy gościu, ale no... No nie. Na razie nie.
算了，继 续吧。
Potem będziemy musieli zrywać, stracimy wiarygodność. Nie. To, to czy nie. Gong, Gongsun Du wypowiada wojnę frakcji Gongsun Zan. To jest jakiś jego syn? Jakiś jego... Czy wojnę domową mają? Cztery. Fajnie, dostałeś szczerość. Super, o to mi chodziło. Dobra, idziemy.
释放怒火，消灭敌军。
Idziemy w ogóle zdobywać... Yy, jak to się mówi? To chyba stolicę komanderii. Ona jest na drugim poziomie, więc jest taka trochę słabsza. Delegujemy. Delegujemy. To bitwa jest
设宴摆席，欢 呼庆祝吧。
czterdzieści dziewięć straty, może byśmy stracili więcej w czasie bitwy. Dobra, okupujemy. I właśnie tutaj już chciałem zobaczyć do rodowodu i ulepszyć chyba naszą w ogóle generałów.
此 城甚善，先收下了。
Jedna tura, trzy tury. Dobra, ty nam tutaj dwadzieścia pięć.
廉洁奉公，忍受苦难。不，
Nie ty!
力求上进，
O!
一往 无前，以柔克刚。
Idź tu.
拿起武器，
O nie! Kurde! Mm. Zaraz wracam. Dobra, już jestem, bo <laughs> trochę źle, źle ruszyłem.
我已 准备好作战了。
Trochę źle ruszyłem. Nie ukrywam. Eee, no bo ruszyłem się tym, potem zaatakowałem to, ale skapnąłem się, że nie mam w ogóle wsparcia z wioski. No i taką armią to na pewno go nie pokonamy. Eee, zwłaszcza, że oni mają morale niskie. Więc może spróbujemy poczekać tą turę. Eee, poczekać tą turę i zaatakować w ogóle. Eee, wytrzymać po prostu w jakiś sposób, o jedną turę czy dwie. Puszczamy turę.
On zrobi to samo, tak, zrobił to samo.
我方不会对你造成威胁，
Eee, my to odrzucamy.
尊重你的决定。
No i to się powtarza. Dobra, to się powtarza. My atakujemy to.
杀呀！养兵千日，用兵 一时。
Mm, robimy szybki zapis i delegujemy.
乱 军终于得以平息。
Widzę, że ty przejąłeś chyba dowodzenie nad armią. Yy, okukuj.
此城归我军所有了。
Sorki. Przejąłeś dowodzenie nad armią.
吾家四世三公，门 多故里。
Ponieważ ty byłeś ranny, to ty przejąłeś.
门外何人？
To też nie masz za dużo życia, gościu. Masz wręcz mało.
坚如盾牌，势如利刃。
I ty będziesz nas oblegał. Czy my chcemy czekać? A, to jest sześć day. Ale Julio to chyba walczy właśnie z Gongsun Zanem. Swoją drogą. A ty walczysz... <coughs> Już wiem, dlaczego ty masz tyle armii. Jeju, gościu. Tu jest Fanzi, a tu już jeszcze jakieś... O tu, tak, tu z tyłu masz miasto. Come on, gościu. Dlatego masz tyle armii. Też nie będzie łatwo z tobą. Też nie będzie z tobą łatwo. Możemy zadania przydzielić. I myślę, że przydzielimy naszym tutaj synom na porządek publiczny. W okręgu jego okolicy. O, to jest fajne. Dobra, przyjacielu. To na pewno będę chciał, żeby... Na pewno będę chciał, żebyś... Adping. Tu, w Adping. A, bo ty nie możesz. A, pokaż mi, możesz zrobić to
唯有扫清六合，天下才能平定。
zadania. Tutaj chyba możesz, tak? Mogłeś gdzieś to zrobić, no. Dobra, nieważne. Mm, chłopstwo, no to dawaj tu. Dawaj. Tutaj. Do kupiectwa to chyba był tu, tak? Co? Tutaj, tutaj.
Wszystkim nie lubi Ksangsu. Naprawdę. Dobra, i tutaj możemy dać przykład zapasów albo chłopstwa. Eee, dobra. I wy jesteście problematyczni ludzie.
满怀信念，奋力一战，向前进军。
Jesteście problematyczni.
你疯了吧？
Co nam to da? czterdzieści budów. Właśnie, no niewiele nam to da. Niewiele nam to da. Tutaj to możemy wybrać, to nam doda zwrot i to jest co? Do dochodu z przemysłu. Taka jaką. Yy, ja bym chciał do żywności, na pewno. Iść tu. Gdzie ty jesteś? <clears throat> Więc idziemy tu. W następnej turze idziemy tutaj, do jego mościa. Tu albo tura, albo dwie poczekamy, aż będzie nas tutaj masakrował. Może zaatakujemy go. I podpiszemy może pokój, bo podbijemy tą komanderię, podbijemy, pobijemy tą armię i może podpiszemy pokój. No bo tak to nie wygramy, tak to nie, pokon nie pokonamy Gongsun Zana. Znam życie, że jak pójdziemy tu, tu, to wbije nam się plecy tu i kapucha będzie. Zadania przydzieliliśmy. Tu chyba nikt nie został. Udamu, tak, to tutaj ten gościu się... Tutaj się nie lubi. A my chyba wszyscy się lubimy jakoś. Dobra, puszczamy turę. Jest zima, będzie wiosna, pewnie niedługo będzie jakieś zebranie.
别折腾了，看着都难受。
Padaj gościu. Pewnie jakieś nie będzie, niedługo będzie spotkanie rady.
贪得无厌，真是可恶！
Yy, I zobaczymy, co mają do zaoferowania. O! Wpadliśmy w zasadzkę. Zajebiście. Serio? Nie możemy? Niedobrze. Odwrót, nie możemy zrobić odwrót. Został jeden.
再战 下去毫无意义。
Wycofałeś się. Okej. Całe szczęście. Pyrrusowe zwycięstwo. Duże straty, duże straty. Ty też możesz walczyć, ale ty jesteś strasznie obity. Ty też nie jesteś do końca w dobrej formie. Czy ty my, my tu mamy jakieś wieże? Nie mamy. Mamy tu bladą. Oni mają niby znaczne siły. No ale cóż, tą bitwę zobaczymy już w następnym odcinku. A tym razem dzięki za to, że jesteście. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku. Na razie. Hej, hej.